Pięciokrotny triumfator zawodów w Zakopanem. Od razu zacząłem tak bardzo z grubej rury, ale nie, absolutnie bez presji. Jak się dzisiaj skakało? Bo te skoki, powiedziałbym, jeżeli chodzi o wyniki, dość różne.
A jak mnie tak zapowiedziałeś, to aż kurczę, no zapomniałem języka w buzi, no nie?
Od razu tak z grubej rury tak od razu.
Trudno mi opisać w ogóle to, co się dzisiaj działo. No dzisiaj nie szło super, nie było lekko, miło i przyjemnie. Było dużo trudności, dużo pracy, dużo wysiłku trzeba było takiego mentalnego w to włożyć. No i co? No i w dalszym ciągu zmagam się z pewnymi problemami, które przy różnych profilach skoczni no, dają się mocniej i mocniej we znaki. No ale walczę, staram się.
No właśnie chciałem zapytać o te problemy na najeździe, bo dzisiaj właściwie wszyscy koledzy z reprezentacji Polski mówili, że trudno im się było przestawić po Titisee na Zakopane.
Znaczy nie mam problemu, żeby się przestawić na ten rozbieg. Bardziej są to rzeczy, które no tak naprawdę których nie rozumiem. No muszę pogadać z trenerem, bo mnie to już po prostu wkurza trochę. <laughs> Ale mam nadzieję, że znajdziemy dobre rozwiązanie i no i już będzie lepiej.
A to na pewno. Jeszcze 2 dni przed nami. Kwalifikacje są po to, żeby się zakwalifikować. Często tak mówicie.
Dokładnie.
To na luzie, jest załatwione. Przed nami weekend. Dziwny będzie ten weekend. Muszę ten temat pociągnąć, no bo chociaż speaker krzyczy leć, leć, ale no, to jest jedyna taka namiastka chyba.
Na pewno będzie inaczej, ale do tego już się zdążyliśmy przyzwyczaić, że jest cicho, nie ma tych krzyków, nie ma trąbek, ale z drugiej strony no, cieszymy się, że jest speaker, jest muzyka, a to robi robotę. Także no, poza tym i tak musimy zrobić to, co zawsze, czyli oddać skok. <laughs> A to jeżeli wszystko się dobrze poukłada, to też potrafi zrobić robotę i sprawić dużo przyjemności.
Na to liczymy. To na koniec pytanie totalnie niesportowe. Ty jesteś bardziej z tych zimnolubnych czy ciepłolubnych? Bo wygląda na to, że tutaj będzie mroźny weekend i to bardzo.
Znaczy, no w zależności od pory roku. W zimie lubię, jak jest zimno i dużo śniegu, a latem lubię, jak jest ciepło i słonecznie. <laughs>
A, czyli idealnie dostosowany Kamil Stoch.
Tak jest. <laughs> Dzięki.
Dziękuję bardzo.